Suszarka do ubrań firmy Candy, model GCH981NA2T. Kupiona w okolicach 2016 roku. Jest popsuta, ponieważ nie kręci. O, teraz odpaliła. Ale przeważnie nie odpala. O, właśnie tak. I koniec, stoi. Jak to naprawić? Znalazłem w internecie prosty sposób polegający na tym, że robimy dziurę z boku. Dziura jest mniej więcej na tej wysokości. Jak jest ręka, druga ręka, szerokość. I tu jest kondensator. O, właśnie ten, który widzicie. I tak wygląda kondensator, który trzeba wymienić. Ja zrobię próbę, jak się pralka zachowuje bez kondensatora oraz mam taki inny 2 mikrofarady. Zobaczę też, jak będzie na takim działała. No dobra, kondensator wyjęty. Tak to się prezentuje wewnątrz. Kabelki nie stykają się z niczym. Kondensator jest taki. 7 mikrofaradów. Dobra, czas odpalić. Zobaczymy, co będzie. Bez. Kondensator 2 mikrofarady zamontowany. Kabelki zrobione prowizorycznie. Tyle o ile. I zobaczymy, czy teraz suszareczka ruszy.
Czyli można powiedzieć, że ten 7 mikrofaradowy kondensator zjechał z pojemnością do około 2, bo 2 mikrofaradowy daje radę. Daje radę tak samo jak ten zużyty. Ale to mnie nie zadowala. Dobra, trzeba kupić kondensator na Allegro i zobaczyć, jak będzie śmigał wtedy. Minął tydzień, od kiedy ostatnio się bawiłem suszareczką, bo musiałem zamówić nowy kondensator. Nowy kondensator jest taki, prawie identyczny do starego. Tutaj mam stary. Takie są oznaczenia na opakowaniu. Kosztował mnie, słuchajcie, 44,99. No i teraz próba, czy ten kondensator będzie śmigał. Pralka jest podłączona do prądu już. Załadowałem praniem mokrym. Zważyłem pranie, waży 5,5 kg chyba to pranie. No jeszcze muszę zresetować się. U, ale wystartowała jak rakieta. Dobra, wyłączę ją. Włączę jeszcze raz. Dobra, sprawdzamy. Już widziałem, że jak rakieta leci. No, śmiga. I jeszcze raz ją włączymy. No dobra, czyli wymiana kondensatora za 44 zł naprawiła nam suszareczkę. Teraz słuchajcie, tego typu kondensatory albo podobne, mniejsze, większe, są też w innych urządzeniach elektrycznych. Można je znaleźć w suszarkach, w pralkach, w lodówkach. Tak naprawdę no, wystarczy go wymienić i śmiga, nie? Teraz tak, dlaczego ja wyciąłem w ogóle tutaj taką wielką dziurę? Bo by trzeba było to wszystko tam wybebeszyć z przodu, z tyłu, a mi się nie chciało, więc wolałem sobie wyciąć dziurę, to i tak się schowa i tego nie będzie widać. Dobra, tyle z filmu, powodzenia.